I co? Jeżeli nie chcę, przeglądarka mi automatycznie nie otwiera tego pliku, mogę kliknąć prawym, otwórz za pomocą, tutaj mogę dać potem wybierz inną aplikację i z tej listy sobie teraz wybieram Google Chrome, na przykład Google Chrome i daję zawsze. I teraz automatycznie mi zamieni tutaj rozszerzenie. Alternatywnie mogę kliknąć prawym, właściwości i tutaj mam otwieramy za pomocą i sobie zmieniamy, wybieramy inną aplikację. Dobra, w taki oto sposób możemy to zrobić. Widzicie, znowu mi tutaj nic nie przeładowuje. I do tego posłuży nam, słuchajcie, wtyczka Live Server. Ja sobie tutaj pozwolę to okienko powiększyć z powrotem i po prawej stronie zobaczymy, będziemy mieć opcję Extension. Są to rozszerzenia. Wszystkie rozszerzenia, których ja korzystam, możecie zobaczyć z filmiku, link będzie w opisie oraz w karcie u góry, oraz też jest poradnik na Magic Team, zachęcam Was tam zobaczyć sobie, jest to oczywiście wszystko za darmo, możecie sobie wszystkie te ustawienia skopiować. I co? I tutaj sobie wpiszemy Live Server i jest to ten oto tutaj, co widzicie, dwa. Nas interesuje ten u góry, bez tej żółtej gwiazdki. Widzimy, ma on 64 miliony. Jego sobie instalujemy i jak już sobie go zainstalujemy, to tak w zasadzie nic więcej nie musimy robić w tych extensions, tylko albo sobie naciskamy lewym przyciskiem myszki na nasz plik, w prawym dolnym rogu mamy opcję Go Live, albo klikamy sobie prawym przyciskiem myszki na jakiś plik HTML i tu będziemy mieć też opcję Open with Live Server. Możemy sobie nacisnąć to, poczekać chwilę i tadam, otworzy nam nasz plik. Jak widzicie, tutaj będziemy mieć trochę inny link do tego, ale co teraz jest fajne, że teraz jak sobie tutaj ja ustawię do podglądu te obydwa pola, pyk. Problem jest natomiast taki, że nam nie przeładowuje tutaj automatycznie, jak sobie coś wpiszemy. Na przykład siemanko, zapisujemy, mamy informację, że live server nie działa bez head albo body tag. Co to oznacza? Że musimy ten cały kod wrzucić do, że tak powiem, body, boom, między body, czyli musimy sobie stworzyć po prostu znacznik body i zapisać. I tutaj widzicie, automatycznie poprawia i teraz już powinno wszystko działać. Jak sobie otworzymy, zapiszemy, widzicie, wszystko teraz działa. Piszę sobie hej 2 i bez problemu mi przeładowuje. Natomiast zwykły HTML nie będzie nawet potrzebował tych body tag, żeby przeglądarka go wyrenderowała. Gdyż jak sobie sprawdzimy w przeglądarce prawym przyciskiem myszki zbadaj, to przeglądarka automatycznie, nawet jeżeli nie mielibyśmy tego body tag, jeżeli bym sobie te body tagi usunął i zapisał plik i odświeżył, to przeglądarka automatycznie je doda. Dzisiaj dodaje nam też inne rzeczy, ale te inne rzeczy się nauczymy w innych odcinkach. Więc jeżeli Wam nie będzie przeładowywać, po prostu dodamy sobie ten body tag, w który omówię w kolejnym odcinku.